Jedziemy pooglądać wspólnie florydzkie osiedla. Zapraszam. Osiedle, na którym wynająłem dom, nie należy do jakichś specjalnie drogich, przepięknych miejsc, aczkolwiek niektóre domki są bardzo ładne, widać, że są odnowione, właściciele włożyli sporo pieniędzy, aby wyglądały one naprawdę ładnie, zwłaszcza tutaj, a przy samej zatoce. Troszeczkę głębiej, no te domki są e, niestety zaniedbane. A ciekawy jestem e, mniej więcej, jakie są ceny tych domów. Na pewno sprawdzę i umieszczę w tym miejscu pod spodem informacje o średniej cenie domów dokładnie na tym osiedlu. Tutaj za mną, jak widzicie, taka mała marina, jeżeli ktoś ma łódkę, a z tego co widzę w ogródku, to praktycznie pięćdziesiąt procent osób ma łódki. Można sobie tutaj spuścić łódkę i popłynąć w stronę Zatoki Meksykańskiej. A jak wyglądają takie standardowe domki? Jak sami widzicie, to raczej jest wszystko bardzo niskie. Jak wspomniałem wcześniej, domki, które mają tutaj na tym osiedlu dostęp do wody, są zdecydowanie bardziej zadbane i widać, że to jest już wyższy poziom. A tutaj jest coś na sprzedaż, ale niestety nie ma ulotek. Przeważnie w tych domkach jest coś takiego, że jest gdzieś ulotka i można sprawdzić, ile wynosi cena domu. Do tego dochodzi oczywiście podatek. O, a tu jest jakaś ładna działka do kupienia. Na sprzedaż. A tutaj szeryf Animal Control. Stop.
A takie niebieskie pojemniki, akurat ten jest niebieski, takie metalowe pojemniki, co to oznacza przed domami? To oznacza, że jest tutaj aktualnie prowadzony remont. W Stanach Zjednoczonych, we wszystkich stanach Stanów Zjednoczonych jest taka zasada, że wynajmuje się taki kontener, do którego wrzuca się wszystkie odpadki, śmieci, gruz pochodzące z remontu domu. Cena, przynajmniej w Chicago, na moim osiedlu takiego kontenera wynosi pięćset dolarów. Jest on po prostu później zabierany przez firmę i wszystko jest wywożone na legalne wysypiska śmieci, więc właściciel zupełnie nie musi się martwić, co się dzieje później z tymi rzeczami. Fajne te łódki, ale ja mam chorobę morską, także nie popływałbym za dużo. Ale jak sami widzicie, domki małe. No, gdybym był sarkastyczny, można by to porównać do polskich domków na ogródkach działkowych. Ale już wkrótce będzie następne wideo, gdzie wybiorę się już do zdecydowanie bogatszej dzielnicy. Wiem nawet, w którym to jest miejscu i zobaczycie, jak wygląda ta bogatsza część Florydy. Tutaj przepiękne drzewo, ale znowu taki maleńki domek działkowca. W niektórych miejscach zupełnie nieskoszona trawa, zupełnie niezadbane ogródki. Nie wygląda to za ciekawie. Aczkolwiek samo życie. Jest tutaj w jednym miejscu dom, który, którym się nikt w ogóle nie opiekuje i podejrzewam, że został on opuszczony zaraz po uderzeniu huraganu. W tamtym roku, pamiętacie, był taki olbrzymi huragan, który przeszedł od Kuby przez wszystkie wysepki Florida Keys i przez zachodnią część Półwyspu Florydzkiego. I przypuszczam właśnie, że jest to pozostałość po takim huraganie. Jeżeli się nie zgubię i trafię, to zaraz wam pokażę to miejsce. Widzicie? Ładny, murowany dom, ale zupełnie zaniedbany. Wygląda, jakby ktoś zaparkował w garażu rozpędzonym samochodem.
A tutaj w tym domku, który wygląda tragicznie, ktoś mieszka. Ale zaraz zobaczymy. Tutaj nie ma. Nie ma żadnego zakazu wejścia, więc przejdę się dookoła. Nie będę wchodził do środka, ale wygląda to przerażająco. Nie sądzę, żeby huragan zrobił takie dziury. Pełno szkieł. Ciekawy jestem, czy jakieś zwierzaki tam żyją. Cały teren tutaj jest w ogóle chyba, widzę, przeznaczony do totalnej, do totalnego wyburzenia i totalnej rozbiórki. Tak, coś mi się wydaje, że ktoś kupił ten teren i za chyba za małe pieniądze. Dom po huraganie jeszcze stracił na wartości i pewnie tutaj powstanie coś nowego. Pełno szkieł. Ach, sobie przebiję dętkę od roweru, to będzie problem. A w tym domku naprawdę ktoś mieszka, uwierzcie mi. O tu. Zaraz delikatnie zaglądniemy. Tutaj naprawdę ktoś mieszka. Wczoraj widziałem samochody, przedwczoraj widziałem samochody. A to miejsce, które jest ogrodzone, monitorowane, to jest prywatny teren a, takich, e, jakby to powiedzieć, to nie są domki jednorodzinne, tylko to są, e, tylko to są, moi drodzy, szeregówki, tak zwane polskie szeregówki. Zobaczcie, teren prywatny, tylko dla członków community, czyli dla członków tego osiedla, mieszkańców osiedla oraz dla ich gości. Ja niestety jeszcze tutaj nie mam kolegów ani koleżanek, więc delikatnie się wycofuję i wracam na swoje osiedle. Popatrzcie, jakie słupy. Tego żaden huragan nie ruszy. Potężna betonowa konstrukcja. Ho, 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 ho. Solidna praca. Nie to co drewniane słupy w Chicago.
Na amerykańskich filmach takie weny porywają dzieci. Ależ ten łańcuch mi skrzypi przy rowerze. No jak wam się podoba Floryda z perspektywy takiego najzwyklejszego, standardowego osiedla? Zapraszam do komentowania pod tym filmem. Jeżeli będę mógł, to odpowiem na wasze pytania. A za chwilę koniec trasy. Dojeżdżam do domu. Wygląda na to, że to koniec dzisiejszego odcinka. Za mną znak, który oznacza nieżywy koniec. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do lubienia, zapraszam do a, szerowania, tak to się mówi, tak, do udostępniania tego filmiku i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia gdzieś na Florydzie. Ten jest fajny domek. Pewnie jakiś Polak albo Rosjanin jest właścicielem.